Po raz kolejny moksir w Chrzanowie oraz Chrzanowska Telewizja Lokalna organizują przegląd zespołów Klang. To szansa dla wielu kapel, aby zaistnieć na szerszym rynku muzycznym i poddać się ocenie profesjonalnego jury oraz publiczności. Najlepsi mogą liczyć na nagrodę pieniężną, a także występ podczas pierwszej edycji festiwalu Chechło Live dwa tysiące dwadzieścia. Jest więc o co walczyć. Kapele, które już wygrywały Klang, są dowodem na to, że ten przegląd ułatwia start. Zeszłoroczny zwycięzca, zespół Mikrokosmos z Krakowa, gra muzykę funk. Chrzanowianie mogli go usłyszeć podczas Dni Chrzanowa dwa tysiące dziewiętnaście oraz w Andrzejki w klubie Stara Kotłownia.
Słuchaj, powtarzaj teraz. Tutaj na ziemi buja cały czas. Skacze.